Cześć, witamy się z Wami w kolejnym filmie. Szybkie tankowanie i lecimy dzisiaj do Wisły pod hotel Stok. Tam jest taki zimowy plac zabaw, jest karuzela pontonowa dla dzieci, jest wyciąg dla dzieci taki fajny taśmowy, gdzie dzieci na górkę wjeżdżają po taśmie, nie muszą się wspinać. Jest wypożyczalnia sanek, jakiś tam jabłuszek do polotów, także jedziemy sprawdzić. W samym hotelu w Wiśle byliśmy kiedyś latem, w czerwcu bodajże. Mamy na pewno film, podlinkujemy Wam tutaj u góry, tu albo tu, nie wiem nigdy gdzie to jest. Hotel jest super, jest basen, kręgielnia, jest sala zabaw. No a teraz jedziemy do takiej zimowej wersji. Dojechaliśmy już. Pada śnieżek troszeczkę, jest bialutko i idziemy na stok.
O!
Dziękujemy. No, tu jest karuzela, na którą można sobie siąść i ciąga. A my idziemy na taśmę i na górki. Tu jest kolejka na taśmę i się wjeżdża na górę.
Jezu,
Fajnie, Szymuś, się jedzie? Nie trzeba się wspinać. No i tu z górki będziemy zjeżdżać. Super. A tutaj jeżdżą na nartach.
Mama, tata!
Wow, fajnie?
Aha. Można się prawie przewrócić łatwo.
No. Trzeba trzymać równowagę. O, czekajcie. Zatrzymaliśmy się na chwilkę. O, i ruszamy.
Czekaj, niech pan ten.
Niech pan się...
Co? Aha, czekasz?
Dobra, możesz jechać, nie dogonić go.
Ja idę tu. Dobra, ale ja idę tu. Ja idę tu.
Dobra, dobra.
Dość rękawiczki.
Tak. Jest trochę ludzi, ale fajnie. I ten wyciąg jest naprawdę tak przyjemny, nie trzeba się wspinać. Chociaż niektórzy tutaj boczkiem też sobie wchodzą, jak nie chcą czekać w kolejce. My teraz już z Bartkiem jesteśmy u góry, a chłopaki tam już widzę ich na wyciągu.
On się sam rozpędzi rękami.
Jedź!
Jedź! Spoko! Chodź z powrotem! Chodź, Kubuś, do góry! Tam ktoś zgubił te?
Nie wiem, no ktoś chyba zgubił rękawiczki.
A synek poleciał. Dobra. Śnieg jest trochę, wiesz, taki mokry.
Jedź, jedź! I jak mu idzie?
Dobrze mu idzie. Zaraz się nauczy.
Zeszliśmy już ze stoku, jesteśmy na deptaku w Wiśle. Idziemy teraz coś zjeść. Najlepiej pizzę. Wiadomo, chłopcy składają zamówienie. No i dreptamy i szukamy czegoś. No i standardowo mamy stragany, czyli poszukiwanie jakichś dziwnych stworów. Tak, mamy już jednego stwora, <laughs> idziemy dalej.
Kuliczku, a i flopa?
O!
Mamy jedzonko, wcinamy smacznego. Pojedzeni i zmierzamy do autka i wracamy już do domku.
Mamo, mi się marzy, żebym poszedł do Zoo Hanower, no było pięknie.
Pojedziemy jeszcze, kochanie, w wakacje do Zoo Hanower. Nie ma sprawy.
No i nagrałem te niedźwiedzie fajne, no bo były fajne, nie?
Mhm.
Zobaczyliśmy zwierzęta, które nie zobaczyliśmy. No i nawet jeszcze były wombaty, no.
Mam w domu ciasto kruche jeszcze. Kupiłam ostatnio w Pepco za 8 zł foremki z Harry'ego Pottera i zrobimy na szybko ciasteczka.
Pierwsza tura ciasteczek w piekarniku, to Wam powiem, w co będziemy grać. Mamy taką fajną grę Taboo, niedawno kupiliśmy. Niewypowiedziane słowa, już Wam pokazuję, na czym to polega. Są tutaj karty, gra się parami. My zazwyczaj się miksujemy, czasami Natala ze mną, czasami Natala z Krzyśkiem, czasami Bartek z Krzyśkiem i tak dalej. I są tutaj karty, po kolei się ciągnie, oczywiście gra jest na czas. No wiadomo, musicie przeczytać sobie całą instrukcję obsługi, ale tak pokrótce chodzi o to, że w karcie mamy na przykład hasło room size i musimy tak drugiej osobie opisać to hasło, żeby zgadła, nie używając tych słów. Jeśli użyje dana osoba te słowa, no to traci jakby kolejkę, przechodzi dalej. No i w danym czasie kto więcej zgadnie parami takich słów, no to wygrywa. No my zazwyczaj gramy, aż nam się kartka po prostu skończy, potem podliczamy. No, także kart jest bardzo dużo, haseł jest bardzo dużo, także na pewno nie na jeden wieczór, tylko na parę.
Dobra. Jest instalacja elektryczna, nie?
Gazowa.
Nie, instalacja elektryczna i kończy się tam, gdzie się wsadza.
Gniazdko.
I nie, nie zdrabniaj.
Gniazdka.
Nie Tak.
Gniazdo.
Ja mam tutaj, co to jest?
Włosy.
A jaki mam kolor? Jaki mam kolor włosów? Ten, no.
Ciemny, jasny.
Kurwa. Są trzy podstawowe kolory włosów.
No blond, brunet.
Brunet.
Czy jesteś brunet?
Mógłbyś powiedzieć wieczorową porą.
Nie, ja chciałem powiedzieć, a inny, nie?
No dobra.
Czas ci leci.
Co miałem wziąć dla siebie z tej, ale ty żeś mi to zakasował i powiedział, że jak będzie Wi-Fi, to jak nie będzie...
Drukarka.
No. Mówi się, że się na kogoś ukręca.
Beach.
Wow!
Następne.
Ja pierdzielę, my tu przegramy z kretesem mieszkanie.
W sklepie tym, na zakupach kupujesz takie, zawsze zwracasz na to uwagę.
Ceny.
Trzeba segregować.
Cena śmieci segregować?
Nie, segregować, w czym segregujesz?
W torbach?
Nie.
<laughs>
Srebrne.
Pieniądze?
To jest srebrne i trzeba segregować i później się wyrzuca.
Reklamówki?
Blisko.
Co jest srebrne? Nie mam.
Idź do kuchni.
<laughs> Czas. Sklep.
Większe.
Pasaż handlowy. Centrum handlowe.
U nas jest to w Zabrzu i znajduje się tam.
Galeria handlowa.
No galeria jest okej, no.
Ostatnio tam byli na tym.
Zoo.
Nie, byli tam na tym.
Na lawecie. <laughs>
Nie, na świętach.
Zakopane. Góry.
I chodzili sobie po... Ja chodzić, dobra, chuj, dobra, czekaj.
Góra. Sama siebie w dupę.
Ja lubię książki.
No.
Te.
Science fiction, historyczne,
Dokładnie o...
dokumentalne, biograficzne, biografia.
Nie. Ale teraz ostatnią książkę, którą czytałam, to była o
O kurwa, nie wiem jaką książkę.
tatuażysta z Auschwitz.
Auschwitz.
Dobra. I tam była taka nazwa.
Obóz. Obóz koncentracyjny.
Nie. Kurwa, nie wiem, co to jest.
Nie, tyle nie wiem, co to jest.
Jest to taka osoba. Ja teraz byłam w piątek, byłam w...
W piątek byłaś...
W piątek byłam, mnie tam zawoziłeś.
Kurwa, gdzieś... W sądzie.
Tak.
Sąd.
I tam jest...
Sędzina, prokurator.
Jest osoba, która musi...
Obrońca.
Jeżeli jest ktoś sławny...
Nie możesz, bo jest celebryci. Czyli pochodne można.
A nie no.
Pochodne możemy.
Dobra.
Dobra.
No, mów dalej, mów dalej.
Jest osoba sławna i za nią
Menadżer.
chodzą.
Paparazzi.
Dobra.
<laughs> Mamy.
Koniec czasu.
Często to powtarzam, że...
Koniec czasu.
Aha.